Hello, my students! Dzień dobry, witam moich uczniów, słuchaczy i studentów. W tym wideo chciałabym zaprezentować Wam powtórkę podstaw gramatyki angielskiej. Więc jeżeli jesteście wciąż na poziomie A1, to ten filmik może być dla Was. Zaczniemy od czasownika to be, czyli być. To jest podstawa wszystkiego w języku angielskim i pierwsze proste zdania, które będziecie mogli zbudować dzięki niemu. A więc ja jestem, I am, I am Anna, tak można się również przedstawić, albo I am here, jestem tutaj. You are, ty jesteś, you are at school, może jesteś teraz w szkole, ale pewnie you are at home, jesteś w swoim domu. He is to o nim, on, na przykład my brother is in Krakow, mój brat jest w Krakowie. She is to ona jest, to o jakiejś kobiecie, a więc na przykład my friend is in the park, jest w parku. A it is, it powiemy o rzeczach, przedmiotach nieożywionych, takich jak długopis, drzewo, szkoła, budynek, ale również o zwierzętach, które nie są naszymi pupilami, bo jeżeli są, możemy ich traktować jako członków rodziny i mówimy on, ona o nich, he, she. Ale ogólnie o zwierzętach powiemy it, to. Oczywiście o pojedynczym zwierzęciu. A więc it na przykład widzę ptaka i powiem it is blue. On jest niebieski. Okay, or it is on the tree. On jest na drzewie. Liczba mnoga we are, my jesteśmy. Na przykład we are students, powiecie o sobie. Jesteśmy uczniami. You are, wy jesteście i zauważcie, you, wy to tak samo jak ty. Więc you are, ty jesteś i you are, wy jesteście. A więc wy teraz pewnie jesteście w domu, tak myślę, bo oglądacie ten film, a więc przypuszczam, że siedzicie gdzieś na kanapie wygodnie. So you are at home. And they, czyli oni, they are, oni są, one są. Wszystkie mnogie rzeczy, jakie wam przychodzą do głowy, będą to they, i ludzie, i zwierzęta, i przedmioty. To już jest wspólny zaimek. Więc na przykład te książki, they are here. One są tutaj. Ok, a co, żeby zaprzeczyć? Dostawiamy not. Zapamiętajcie to słówko not. Ono będzie zawsze stało przy czasowniku. Mamy też przeczenie no w angielskim. Ono stoi na początku zdania, na początku wypowiedzi. Tak jak w innych językach, może uczyliście się języków romańskich albo niemieckiego i tam też są dwa słowa nie.
Więc po niemiecku macie nein pierwsze, a później nicht przy czasowniku. W języku włoskim mamy no, non sono a casa, nie, nie jestem w domu, więc pierwsze jest no, później jest non. Więc jeżeli uczyliście się innych języków, teraz Wam to pomoże, bo w angielskim też pierwszym słówkiem jest no. I to jest taka krótka odpowiedź, albo to, co zobaczycie zawsze na początku zdania, a później przy czasowniku stoi not, czasami złączone z jakimś innym słowem, często tak zwanym operatorem. Not lubi się sklejać. Lubi się sklejać na przykład z czasownikiem być. Więc o ile powiem I am not, ja nie jestem, na przykład I am not Mary, nie jestem Mary, a to you are not już można skleić do you aren't. You aren't in the office. Nie jesteście teraz w biurze. Ty nie jesteś. You aren't in the office. Albo wy nie jesteście. Następnie he, she, it, gdzie było is, to is plus not będzie isn't. Na przykład my cat isn't pink. Mój kot nie jest różowy. We aren't, bo are już wiecie z you, że skracamy are plus not do aren't. Więc we, my, we aren't in Africa. My, ludzie w Polsce, we aren't, nie jesteśmy w Afryce. You, wy, you aren't. You aren't on holiday. Pewnie nie jesteście na wakacjach, skoro oglądacie ten filmik. And they aren't hungry. Nie są głodni. Te ptaki, które na przykład w tym momencie coś sobie dziobią, nie są pewnie już głodne. They aren't hungry. A co jeżeli chodzi o pytania? Pytania tutaj przez tak zwaną inwersję tworzymy, a więc wystawiamy to słowo być na początek zdania. Am I? Am I in London? No, I'm not. I'm not in London. Well, my mug is from London. Ale mój kubek pewnie jest. <laughs> Ale ja nie. So it is from London. I am not. Pytanie, am I from London? No, I'm not. Am I from Poland? Yes, I am. I tak analogicznie do innych osób. Are you? Are you in Poland? Yes, you are. Are you in Africa? No, you aren't. Ok, więc to are plus not. What about he? A co jeśli powiemy, czy on jest? Jak zapytamy? No oczywiście tak samo is he. Na przykład your father, your brother. Is he at home? Yes, he is. No, he isn't. Is she? Is it? Is it, for example, is it green? No, it isn't. Is it white? Yes, it is. Is it blue, navy blue, dark blue? Yes, it is. Is it pink? No, it isn't. Okay?
Tak samo będzie liczba mnoga are we, czy my jesteśmy, are you, czy wy jesteście, and are they, czy oni są. Na przykład are they happy, czy są szczęśliwi? Yes, they are. No, they aren't. Do tego możemy dostawiać tak zwane słowa pytające, zaimki pytające. A jest ich kilka. Zaczniemy od what. What to co albo jaki. What is it? What is it? What is it? It's a pen. I tu już odpowiadamy całym zdaniem, ponieważ to było tak zwane pytanie szczegółowe, nie pytanie o rozstrzygnięcie typu tak, nie, jak przed chwilą, ale konkretnie pytanie, w którym należy udzielić pełnej odpowiedzi. Więc pytanie zaczynające się od tych zaimków pytających kto, gdzie, kiedy, dlaczego, wymaga pełnej odpowiedzi. Jakiego koloru to jest? Tu już nie powiecie yes it is, no it isn't. Tu powiecie całe zdanie it is white na przykład, tak? No więc poćwiczmy. What is it? It's a pen. It is a pen. Okay. Where? Gdzie? Where are you? Gdzie jesteś? Where are you? Are you at home? So, where are you? Możecie odpowiedzieć I am at home. A następne pytanie when? Kiedy? When na przykład when is your birthday? Kiedy jest, czyli są twoje urodziny. Powiedzmy, że są w maju, to powiecie my birthday is in May, bo urodziny u nich są pojedyncze, gdyż w rzeczywistości jest to pojedynczy dzień, birthday, więc powinny być pojedyncze. Ok, liczba mnoga identycznie oczywiście. Cały czas te zaimki pytające możecie dostawiać oczywiście do każdej osoby, tak jak potrzebujecie zbudować pytanie. Więc było what, było where and było when, możemy who. Who is it? Who is it? Who are they? Kim oni są? A who is it to kto to jest? Okay, who, kto? Why? Dlaczego? Why are you sad? Sad, smutny. Why are you sad? Dlaczego jesteś smutny? I am sad because, ponieważ it's Monday. <laughs> Jest poniedziałek. Okay. Dni tygodnia, pamiętajcie. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Saturday, Sunday. Pamiętajcie o tych dwóch ostatnich, one lubią być mylone. So, is it Monday today? Czy dzisiaj jest poniedziałek? Yes, it is. <laughs> Ok. Być może kiedy oglądacie ten filmik, jest już inny dzień tygodnia. Było why, teraz which, który. Jeżeli mamy wybór, a powinnam mieć dwa przedmioty, weźmy dwa kubki.
Which mug do you want? Which mug is colorful? Który kubek chcesz? Który jest kolorowy? Which mug is from London? Który kubek jest z Londynu? This one. <laughs> Okay. This one. Okay. Which? Który? Słowo what, wróćmy jeszcze do what, które znaczy co, ale what też znaczy jaki. Jaki. Jeżeli pytacie jakiego koloru, nie mamy deklinacji, więc jaki, jakiego, jakiemu, jakich, wszystko będzie tym samym słowem. Tak, to jest bardzo pocieszające. W języku angielskim nie mamy deklinacji rzeczownika. On jest zawsze w mianowniku. Możemy się wspomagać przyimkami, żeby of na przykład powiedzieć kogo czego, ale to będzie stało przed tym słowem. Natomiast sam rzeczownik nie będzie się w ogóle zmieniał, chyba że będzie miał liczbę mnogą, o której zaraz powiemy. Wracając do what, a na przykład what color is it? What color? Jaki kolor is it? It is white. Okay? What car do you drive? What car do you have? What car is it? Jaki to jest samochód? It's a Renault Twingo maybe. <laughs> Okay? Więc jaki? What animal do you have? What pet? Jakiego zwierzaczka masz? I have a cat. Okay? What? Jaki? Ale razem z jakimś słowem. What color? Jakiego koloru? What cat? Jakiego kota? What car? Albo what school? Jaka szkoła? Okay? So what wtedy znaczy jaki. Great. Liczba mnoga. Liczba mnoga rzeczowników. Mamy jeden pen, dwa to pens. Ok, więc dochodzi tylko s. To pewnie już wiecie. Mamy jedna book, a tu jest dużo books. I tak by było najprościej. Zawsze dostawiać s. Oczywiście są od tego małe wyjątki. A tymi wyjątkami są słowa takie jak man, mężczyzna, men, liczba mnoga, po prostu a w środku przechodzi na e. To samo dzieje się z kobietą, woman, jedna, women, tu już czytamy też inaczej, kobiety. Child, dziecko, children, dzieci. A to takie podstawowe słowa. Są też słowa, które występują tylko w liczbie mnogiej, tak jak w języku polskim, na przykład trousers, spodnie, glasses, okulary, scissors, nożyczki. Okay? Więc one wtedy są, a nie jest. My glasses are here. Okay?
Jeżeli chodzi o liczbę mnogą i to dostawianie s, jeżeli na końcu słowa spotkacie x, s, h, samo s, na przykład ch, wtedy dostawiamy es. Es, po to, żeby łatwiej było wymówić tę końcówkę. Więc jeżeli to jest watch, zegarek taki na rękę, nie clock na ścianie, watch, to trudno byłoby nam powiedzieć watches, ok? Więc oni mówią watches, watches, to się czyta is wtedy, ale w pisowni jest to es. Watch, es, watches. Ok? Tak samo będzie pudełko, box ma x na końcu, boxes, bus, autobus, buses, autobusy. A jeżeli rzeczownik będzie się kończył na spółgłoskę i y, jak na przykład baby, dziecko, to to y zamieniamy na i. Więc mamy baby, babies, city, miasto, city, cities, body, ciało, body, bodies. Ok? Party, impreza, parties. Cool. Ok? To taki początek, jeśli chodzi o rzeczowniki i czasownik być. Myślę, że już całkiem dużo umiemy na początek. Teraz można te proste zdania już rozbudowywać. Na przykład I am at home, w domu, right now, teraz. Do tego potrzeba już Wam słownictwa, ale ten filmik jest o gramatyce, nie o słownictwie, więc zachęcam Was, abyście poszerzali słownictwo we własnym zakresie. Jest bardzo dużo filmików na ten temat, jest dużo wspaniałych nauczycieli, którzy nauczają na YouTube i możecie znaleźć świetne lekcje, możecie oglądać różne bajki dla dzieci, które poszerzą takie początkowe słownictwo. Możecie tłumaczyć sobie słowa piosenek, zwłaszcza tych ulubionych, i to naprawdę sprawia wielką satysfakcję, kiedy potraficie sobie w głowie nawet zaśpiewać waszą ulubioną piosenkę, albo chociażby znacie jej refren. Te rzeczy naprawdę zostają i później też bardzo, bardzo pomagają w gramatyce. Na przykład Don't worry, be happy. Znacie ten refren? Don't worry, be happy. Jest to wspaniały przepis na naukę trybu rozkazującego i ja to zawsze stosuję na moich lekcjach, o czym pewnie wielu z Was już się przekonało. A więc jak powiedzieć komuś w trybie rozkazującym: przyjdź, zobacz, zrób, bądź? Po prostu bezokolicznik. Be. Be happy, bądź szczęśliwy. Come, come here, przyjdź tutaj. Give, dawać. Give me, daj mi. Show, pokazywać. Show me, pokaż mi. Show me the way, pokaż mi drogę. Show me the way to the station. Pokaż mi drogę na dworzec. Because I am lost, bo jestem zgubiony, bo zabłądziłem. Widzicie, jak szybko możemy budować proste zdania, kiedy znacie już podstawy, podstawy gramatyki i podstawy słownictwa oczywiście. Ok?
Więc tryb rozkazujący tworzymy tak bardzo, bardzo łatwo. Natomiast, żeby powiedzieć komuś nie rób, nie, <laughs> nie dotykaj, zostaw to, ale ze słowem nie właśnie na początku, a musimy użyć don't. Don't jest to taki operator do sklejony ze słowem not. Nie będziemy się nad nim dzisiaj bardzo mocno zastanawiać, ale przy czasie present simple Wam o nim opowiem. A tutaj został zapożyczony po to, żeby robić przeczący tryb rozkazujący. Don't do it. Nie rób tego. <laughs> Don't go there. Nie chodź tam. Don't touch. Nie dotykaj, <laughs> ok? Don't touch. Albo jak ktoś płacze. Don't cry. Nie płacz. Chociaż w praktyce należałoby taką osobę raczej przytulić i wysłuchać, <laughs> niż kazać jej nie płakać. Ok. Super. A jeżeli my jesteśmy razem, to mówimy do nas w trybie rozkazującym: zróbmy, chodźmy, pokażmy. I teraz użyjemy słowa let apostrof s. Let to jest pozwolić. Tak jakby pozwólcie, as apostrof s wziął się od us, nam. A tak jakby ktoś mówił: pozwól nam, let's go, iść. Ale nie rozkładajmy tego na te czynniki pierwsze, lepiej zapamiętajmy po prostu tę formę let apostrof s, let's, let's go, let's do it, zróbmy to, ok? Let's talk, porozmawiajmy, let's study, pouczmy się. I to wszystko, co na ten moment potrzebujecie wiedzieć na temat trybu rozkazującego. <laughs> Ok, myślę, że ciąg dalszy w następnej części. Do zobaczenia.